No i dzień dobry, siemaneczko, witam serdecznie na kanale. Michał z tej strony, Money Makes Money. Tak jak widać, mam firmową koszulkę, firmową czapeczkę, wyglądam jak sprzedawca marzeń w jakimś supermarkecie. Ale tak na poważnie, to dzisiaj zabawimy się w e, spekulacje pod airdropy, to znaczy będziemy używać tutaj trzech różnych protokołów, które umożliwią nam zakwalifikowanie się na możliwy airdrop. I po to właśnie będzie ta cała akcja. Co będzie nam potrzebne? Będzie nam tutaj potrzebne przynajmniej jakieś sto dolarów. W sumie to tutaj wedle uznania taką sumę, jaką tam lubicie sobie operować. Wiadomo, że im większy wolumen wykonamy, tym w sumie są większe szanse, że się zakwalifikujemy na większy airdrop po prostu. No ale nie mogę Wam dać jakiejś konkretnej informacji, jakie konkretnie środki to powinny być. Ja będę tak celował w powyżej stu dolarów. Będzie nam tutaj potrzebny również portfel non-custodial, najlepiej na przykład MetaMask. I później odbędziemy sobie taką krótką podróż niczym Odyseja Arbitrum po różnych sieciach, po różnych protokołach. Także serdecznie zapraszam Was na wideo, a zanim zaczniemy oczywiście intro! Dobrze, więc możemy zaczynać. Mogę Wam zdradzić nazwy tych naszych trzech protokołów, których będziemy dzisiaj używać, więc będzie to Vovo Finance. Tutaj to jest taki protokół, który ma strategię na granie na wzrosty albo na spadki, spekulując właśnie na Ethereum albo na Bitcoinie. I tutaj jest jeszcze druga taka strategia lustrzana, tylko tutaj stakujemy token G L P. Ale my akurat będziemy używać tutaj, będziemy lewarować się U S D C. No i dobrze by było, żebyśmy w ogóle sobie załatwili takie U S D C i po to właśnie nam będzie potrzebny Chain Hop Beta. Tutaj możemy kupować sobie przeróżne tokeny na przeróżnych sieciach. Nie musimy koniecznie mieć do tego tych tokenów natywnych, które są nam potrzebne na opłatę transakcji. Będziemy również używać sieci Polygon i jeśli nie macie takiej, e, takiego tokena jak Matic, który właśnie do tego służy, to tutaj jest kranik po to, żebyście sobie pobrali jakieś tam szczątkowe ilości na Matiku. Akurat te transakcje są bardzo tanie, więc, e, taki kranik również Wam się przyda. I kolejnym protokołem będzie właśnie Overnight, który działa na Polygonie i tutaj możemy robić jakieś dziwne cuda na stablecoinach.
które będą nam tutaj płacić czternaście procent, nawet do czternastu procent A P Y. Dla pewności wiadomo, że to nie jest porada inwestycyjna, nie będziemy tutaj trzymać jakoś długo tych środków. Po to tylko to robimy po prostu, żeby zostawić tutaj ślad naszym portfelem i możliwie zakwalifikować się na airdrop od tych właśnie trzech protokołów, a konkretnie zajmiemy, zaczniemy sobie od tego Chain Hopa, bo tutaj muszę dosłać jakieś środki. Mam tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów w U S D T na Arbitrum, jednak chciałbym jeszcze sobie dosłać z Optymizmu. Tu chyba miałem trochę Ethereum, mi się wydaje. To Ethereum właśnie chciałbym zamienić na U S D C i to U S D T również chciałbym zamienić na U S D C. W ten sposób to będziemy robić. I tutaj wyślemy na przykład zero. Dobra, wyślimy sobie po prostu maksymalność, maksymalną ilość tego Ethereum z sieci Optimism na Arbitrum i tam od razu kupujemy sobie U S D C. Tylko oczywiście tutaj trzeba zostawić trochę tego Ethereum, żeby było na swap. W ogóle dość drogi teraz jest ten swap. Przed chwilą się tu zmieniło to. Muszę spojrzeć na ApeBoardzie, gdzie tu mam jakieś środki, żebym nie musiał dosyłać po prostu. W ogóle ja również chciałbym Wam nagrać taki odcinek, jeśli chodzi o narzędzia do kryptowalut. Ostatnio Wam pokazywałem te portfolio trackery, a teraz chciałbym Wam pokazać zdecentralizowane takie portfolio trackery do, do portfeli non-custodial. To nie są zdecentralizowane w sumie trackery. Ale chodzi mi o to, żebyście mogli sobie śledzić, e, swoje zewnętrzne portfele. I tak samo jak na przykład farmicie różne rzeczy, to mam takie narzędzia, które już Wam kiedyś pokazywałem, ale myślę, że warto by to było odświeżyć po prostu. Dobra, możemy to zrobić tak, że z Fantoma, muszę zmienić sieć, z Fantoma wyślemy sobie trochę Ethereum, wszystko sobie tam wyślemy. Ciekawe, jakie będą koszta transakcyjne. O, elegancko jest. Dobra, to teraz bierzemy Approve'a. I fajny jest w ogóle ten, e, chain hop, bo można sobie tak skakać tymi środkami i nie trzeba mieć na prowizję na żadnej z tych sieci, chociaż ja i tak jestem zabezpieczony i zawsze trochę środków na każdej sieci tam mam. Nawet jeśli to jest taki portfel airdropowy jak ten, to widzicie, że tutaj po pięćdziesiąt dolarków w różnych walutach na różnych sieciach można znaleźć. Więc w sumie taki airdropowy portfel, ale no jest tutaj jakieś czterysta dolarów czy coś takiego. I tutaj wszystko się zgadza. Slippage mamy trzy procent.
Ale dobra, możemy to zaakceptować. Confirm swap i lecimy z tym U S D C. Zatwierdzam tutaj transakcję na moim MetaMasku. Generalnie co w tym momencie robię, to zbieram sobie tak, żebym miał około stu dwudziestu, stu, teraz będzie około stu pięćdziesięciu dolarów U S D C na sieci Arbitrum. Teraz poczekamy, aż tutaj przejdzie jedna transakcja i ta właśnie transakcja już nam powinna się zakwalifikować na jakiś airdrop, chociaż ja używałem już tego protokołu wcześniej, to i tak później jeszcze tutaj sobie wrócimy, bo na początku tylko zbieramy fundusze na Arbitrum, później te fundusze wrzucimy w Vovo, a później jak je wyciągniemy, to z powrotem wracamy tymi funduszami na Matica. Teraz tutaj widzę, że to będzie trwać około dwudziestu minut, także pewnie przytnę to wideo, żebym nie musiał tutaj tyle gadać do Was. Wczoraj robiłem migrację galaktycznych punków, też się zbieram do migracji, e, smoków i smoczych jaj na lewanie, także pewnie niedługo też pojawią się tutaj takie materiały. Ostatnio jest dość dużo, jeśli chodzi o N F T i również niedługo nagram odcinek, jeśli chodzi o nową kolekcję, oczywiście od Space Cartels, bo tam mamy ringi, które będziemy mintować już sobie w, e, poniedziałek ósmego sierpnia. Dobra, spauzowałem wideo, widać, że tutaj już transakcja przeszła, więc możemy sobie zrobić kolejną transakcję, więc na Arbitrum tam również mam U S D T, które trzeba zmienić właśnie na U S D C. Tylko tutaj trzeba tak i to trzeba tak i tutaj maxa i tutaj oh, no route found for... Naprawdę? No to może jakiegoś deksa trzeba tutaj wytrzepać sobie. No, także wbijamy na one incha tutaj. Nie wiem, czy wam, mam wam w ogóle linkować te wszystkie linki, no bo takie linki jak one inch to powinniście mieć. Dobra, tutaj dajemy maxa. To zamieniamy tak jest. Tak jest. Wszystko się zgadza. Podpisujemy. No tutaj jest jeszcze na one inchu jest jeszcze taka opcja, którą też teraz zaimplementowali w OpenSea, że jak na przykład kupujemy jakiegoś N F T albo jeśli tutaj robimy wymianę, to jeśli zaznaczymy to, to możemy te U S D C wysłać na inny portfel niż na ten, z którego robimy tą transakcję. Fajne. Tylko że no, widziałem, że na OpenSea też można było zrobić tak, że można było kupić N F T ka na kogoś i podobno ten, ta opcja im tam trochę nie poszła i mieli tam lekkiego haka. Zresztą na dniach teraz, wczoraj, był hak również na brydżu Nomad, którego używaliśmy na przykład do brydżowania środków na Evmos. To jest właśnie ten bridge, który został zhakowany I generalnie można tam było bardzo łatwo, bardzo tanio wyjąć środki, gdzie później po kilku godzinach można było sprzedać o dużo, dużo drożej. Także czasami te haki mogą być naprawdę bardzo zyskowne dla takich e, indywidualnych e, DeFi degenów, którzy operują tutaj e, w tym DeFi całym świecie i można właśnie wyhaczyć takie możliwości arbitrażu czasami. Dobra, ja już tu gadam tyle, gadam, gadam, a nawet jeszcze, nie no, w sumie zrobiliśmy jeden protokół. Jeśli chodzi o One Incha, to tutaj akurat mamy już zrobione, także wbijamy tutaj do tego W W Finance, jestem tutaj podłączony. Możemy, ciekawe w ogóle, jak market wygląda, żebym ja tutaj nie wtopił żadnego hajsu. No raczej dzisiaj słabo, raczej spadki, także w sumie to możemy zagrać w dół. B T C down. Dajemy tutaj approve'a. Jeśli chodzi o te akcje approve, to trzeba uważać. Te trzy aplikacje, które, na których dzisiaj tutaj operujemy, to akurat są sprawdzone, legitne. Tak samo jak będą legitne te adresy, które wkleję w opis. No ale czasami może się zdarzyć tak, że podłączycie portfel do jakiegoś, do jakiejś dziwnej strony i dacie im tam approve'a, czyli pozwolenie na dostęp do waszych środków i te środki niestety mogą zniknąć. Tak samo jak ostatnio zauważyłem, nie wiem, była jakaś strona, był jakiś airdrop, gdzie ludzie dawali pozwolenia do Keplera i bardzo wielu ludziom odstejkowali nagle Atoma po to, żeby je po prostu wysłać gdzieś tam dalej. I ci, którzy się zorientowali, udało im się uratować swoje środki, a ci, którzy nie, no to niestety Atom wyleciał gdzieś na jakiś inny portfel. I tutaj jest bardzo duża zagadka. Tutaj akurat wy na wideo nie będziecie widzieć, ale tutaj jest taka informacja. Vovo is still in beta mode, please use at your own risk. Także pamiętajcie o ryzyku. Dobra, więc mamy tutaj już te nasze środki zdeponowane, pięćdziesiąt pięć dolarów i to by było chyba już na tyle. Sprawdźmy, jak wygląda ten dashboard. Show only my positions. Tak jest, to jest nasza pozycja. Możemy tutaj odczekać sobie chwilę, no tam te piętnaście minut po to, żeby ten smart contract w ogóle zarejestrował to, że tutaj nasze środki były i później po prostu wyciągamy je i dalej uderzamy na chain hopa. Także ja sobie spauzuję wideo, pójdę sobie zrobić nową herbatę i zaraz wracamy. Dobra, więc powiedzmy, że już się nacieszyliśmy tą pozycją i teraz ją wypłacamy. Bierzemy withdraw. Więc teraz wejdźmy sobie na overnighta, tutaj na tego ich dappa, połączmy się i sprawdźmy, jakie konkretnie środki tutaj oni akceptują, żebyśmy nie popełnili znowu żadnego faux pas. Tak jak widać, oni mają tutaj U S D plus. Możemy sobie tutaj właśnie wzrapować to I później możemy sobie dać taką pulę płynności, co to właśnie zrobimy. Dobra. Więc musimy tutaj z Arbitrum to U S D C na Polygon, też na U S D C. Dokładnie tak z tym jedziemy. Teraz dajemy tutaj approve'a i wysyłamy to z powrotem na Polygon. Z powrotem, bo kiedyś te środki były na Polygonie, ja pamiętam. Ten, kto ogląda, to może też pamięta, chociaż wątpię, czy to jest dla was takie ważne. <laughs> Dobra, mamy approve'a, robimy swapa, confirm swap, lecimy z tym, bo nie ma czasu. Dzisiaj wieczorem również mamy y, hajsoholikowego live'a, jak zwykle we wtorki o dziewiętnastej piętnaście u Marka na kanale, u mnie powtórka w niedzielę. Dobra, niech to tutaj się wysyła, ja robię pauzę. No i dobra, mamy tutaj transfer completed, więc wbijamy tutaj na tego overnighta. Łączymy się znowu po Polygonie oczywiście, bo tam musieliśmy się rozłączyć. I tutaj możemy sobie zwrapować trochę tego naszego U S D C. Powiedzmy, że ja chciałbym na przykład pięćdziesiąt tutaj wrzucić. Dajemy approve, później oczywiście znowu swap. Stworzymy sobie tutaj taką małą parę płyn, pulę płynności. Nie, to jednak bez sensu. Musimy to sobie odwrapować i musimy zrobić po prostu swapa, żeby dostać tego U S D Plusa, bo to jest wrapped U S D Plus. Nie doczytałem tutaj instrukcji po prostu, ale to luzik, zaraz naprawimy. Dobra, więc tu mamy zrobione, więc wracamy na tego swapa i tutaj swapujemy pięćdziesiąt baksów na tego U S D Plus. Znowu musimy dać approve. Dobra, mamy to. Confirm swap. Zatwierdzamy, swapujemy i później stawiamy tą pulę płynności. Myślałem, że to pójdzie szybciej, a tak no nie do końca. No muszę przyznać, że trochę mnie wystraszyli, bo był tutaj błąd, jednak środki się pojawiły. Także możemy zrobić sobie tą pulę płynności, a to było tutaj. Zróbmy sobie tutaj tylko refresh. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. Możemy dać maxa, tutaj dajemy maxa. Tak jest, tak jest. Add liquidity. I tu musimy zatwierdzić teraz na naszym MetaMasku. Dajemy tutaj confirm. Jeszcze raz confirm. Dobra. Mamy tutaj trzy różne kolory. Mam nadzieję, że to przejdzie. O, jeszcze jedno potwierdzenie, proszę bardzo. Chyba tutaj będzie jeszcze jedno <laughs> potwierdzenie, mi się wydaje. No, czekamy cierpliwie. Nie. Loading. You have not added any liquidity yet. Ok. Odświeżmy sobie tą stronę, ale... O, właśnie się pojawiło. Dobra, więc mamy tutaj tego stable włączonego i on tutaj pracuje na ile? Nie wiem, nie wiem jakie tutaj jest oprocentowanie też. Ale no, zabawy z tymi stablecoinami, no to proszę brać to oczywiście na poprawkę, bo jeśli jesteście w krypto od przynajmniej pół roku, to <laughs> myślę, że powinniście wiedzieć, z czym to się wiąże. Dobra, i jak tutaj daliśmy już tą pulę płynności, to jak przesuniemy sobie tutaj ten pstryczek, to również możemy ją sobie zastejkować. I teraz tak, jeśli byście chcieli sobie wyciągnąć tą płynność, oczywiście, tutaj jest, jeśli ją zastejkujecie, to tutaj jest unstake, jeśli chcecie po prostu ją wyciągnąć, to tutaj trzeba kliknąć remove i chwilę poczekać, niech tutaj nam się zalogu, załaduje ten nasz balans. Właśnie, zrobiłem refresh, wskoczyła nam tutaj nam ta para, więc możemy wziąć tutaj remove, dajemy maxa i tutaj klikamy remove L P. Ja jeszcze to sobie przez jakąś chwilę potrzymam, po prostu chcę Wam pokazać, jak to zrobić, żebyście sobie wyjęli również tą płynność. No i właśnie tym sposobem, tymi kombinacjami alpejskimi tutaj możemy się zakwalifikować na trzy różne airdropy. No i mam nadzieję, że tak właśnie się stanie. Także wszystkie linki będą w opisie. Jeśli udało Ci się wykonać wszystkie opcje, to daj łapkę w górę, daj jakiś komentarz dla zasięgów i siemanko, pozdrówki, yo!